Technika, którą zamierzam się podzielić, jest prosta, łatwa do zrozumienia i zastosowania, nawet dla kogoś, kto nigdy nie miał doświadczenia z manifestacją. To doskonałe narzędzie do użycia, jeśli masz kilka rzeczy do zamanifestowania w tym samym czasie. Ta technika działa również, jeśli masz wiele wątpliwości co do tego, co chcesz zamanifestować. Automatycznie zajmuje się wszystkim za ciebie. Działa na twoich uczuciach jak prawdziwy magiczny eliksir. Zanurza cię bezpośrednio w uczuciu, że twoje pragnienie już się spełniło, a to jest kluczowe dla każdej manifestacji. Techniki manifestacji Neville'a Goddarda podkreślają wykorzystanie uczuć do przyciągnięcia wszystkiego, czego pragniesz, do swojego życia. To uczucia dają początek rzeczywistości fizycznej. Świat zewnętrzny jest po prostu techniką manifestacji, odzwierciedleniem twoich myśli i uczuć. Więc jeśli chcesz zmienić swoją zewnętrzną rzeczywistość, najpierw skup się na zmianie swoich uczuć. Technika jest wspaniała, jest to jedna z najlepszych i najpotężniejszych technik manifestacji Neville'a Goddarda, oparta na stworzeniu uczucia, że pragnienie już się spełniło. Kiedy już uda ci się ćwiczyć uczucia związane z twoim pragnieniem, manifestacja nastąpi wkrótce i bez wysiłku. Zobaczysz, jak twoja manifestacja zbliża się w postaci synchroniczności, znaków i liczb anielskich. Wiele osób napotyka trudności w swoich manifestacjach, ponieważ nie potrafią poczuć uczuć, zanim pragnienie stanie się ich fizyczną rzeczywistością. W takim przypadku technika jest wspaniała i bardzo pomocna. To wspaniała technika manifestacji, której można użyć do zamanifestowania czegoś konkretnego lub wielu rzeczy naraz, poprawiając swoje życie. Czasami chcesz po prostu poprawić swoje życie w różnych obszarach i nie ma nic konkretnego, na co możesz wskazać, co pomoże ci poprawić twoje życie. Kiedy masz jasność co do swojego pragnienia, ta technika powinna być twoim wyborem. Ta technika manifestacji zajmuje się wszystkim za ciebie. Jej generyczna formuła pomoże ci osiągnąć wszystko, co niezbędne do pozytywnej transformacji twojego życia. Jest jednak jeden szczegół. Możesz nie mieć jasności co do swojego pragnienia lub możesz mieć wiele rzeczy, które chcesz zamanifestować w tym samym czasie. Ale jednej rzeczy możesz być pewien swoich uczuć. Żądaj sobie pytanie, jakie uczucia chciałbyś doświadczyć, kiedy będziesz miał wszystko, o czym zawsze marzyłeś. Jak byś się z tym czuł? To jest esencja techniki. To wspaniałe.
Musisz wiedzieć, jak to się czuje, zanim zamanifestuje się w rzeczywistości. Oto wskazówka, jak odkryć to uczucie. Jeśli masz trudności z identyfikacją dokładnych emocji, przypomnij sobie moment z przeszłości, kiedy otrzymałeś dobre wieści lub coś, czego pragnąłeś. Pomyśl o uczuciach, które miałeś w tamtym momencie. Jakich uczuć doświadczałeś? Czy były to uczucia szczęścia, spełnienia czy wdzięczności? Połącz się z tym pozytywnym uczuciem z przeszłości i użyj go z tą techniką. To wspaniałe. Dlaczego powinieneś używać tej techniki manifestacji? To nie tylko wspaniałe, to po prostu niesamowite. Wymaga niewielkiego wysiłku i działa jak urok za każdym razem. Oto kilka powodów, dla których powinieneś używać tej wspaniałej techniki Neville'a Goddarda. Ta technika działa również, jeśli nie jesteś pewien, co chcesz zamanifestować, ponieważ automatycznie zajmuje się wszystkim za ciebie. Działa na twoich uczuciach jak autentyczny magiczny eliksir. Zanurza cię bezpośrednio w uczuciu, że twoje pragnienie się spełniło, a to jest niezbędne, aby jakakolwiek manifestacja nastąpiła. Technika sprytnie wykorzystuje stan podobny do snu, który jest kolejną potężną koncepcją manifestacji Neville'a Goddarda. Jeśli nie jesteś pewien, co chcesz zamanifestować, pokażę ci, jak używać tej potężnej techniki, stanu podobnego do snu, każdej nocy przed pójściem spać. Zrelaksuj się całkowicie, albo poprzez krótką medytację, albo używając dowolnej techniki uważności, która działa dla ciebie. Wejście w stan relaksu jest kluczowe, aby ta technika zadziałała. Dzieje się tak, ponieważ w stanie relaksu twój świadomy umysł zwalnia, dając ci bezpośredni dostęp do twojej podświadomości. Dzięki temu bezpośredniemu dostępowi o wiele łatwiej jest zaprogramować twoją podświadomość na twoje manifestacje, gdy twój umysł jest stosunkowo zrelaksowany. Przywołaj uczucie, które miałbyś, gdybyś wiedział, że każde z twoich pragnień się spełniło. Jeśli masz trudności ze znalezieniem potrzebnego uczucia, wyjaśniłem już sztuczkę na to w poprzednim artykule. Więc wróć i dowiedz się, jak znaleźć to uczucie. Teraz trzymaj się tego pozytywnego uczucia i zacznij powtarzać frazę, czy to nie wspaniałe? Kilka razy.
Powtarzanie frazy z pozytywnymi uczuciami stymuluje Twój mózg, aby czuł się tak, jakbyś już osiągnął swoje pragnienie. To właśnie Neville Goddard nazywa stanem spełnionego pragnienia. Im dłużej pozostajesz w tym stanie, tym szybciej Twoje pragnienia manifestują się fizycznie. Idź spać, śpiewając czy to nie wspaniałe? Wraz z pozytywnymi uczuciami. Rób to przez tyle nocy, ile chcesz, idealnie przez kilka tygodni, aby Twoja podświadomość została odpowiednio nasycona uczuciem. Teraz przejdźmy do tego, jak możesz użyć techniki czy to nie wspaniałe, jeśli masz coś konkretnego do zamanifestowania. To metoda, której osobiście używam z wielkim sukcesem. Bądź bardzo jasny co do tego, co chcesz zamanifestować. Zapisz to na papierze, jeśli to możliwe, każdej nocy przed pójściem spać. Wejdź w spokojny i zrelaksowany stan umysłu poprzez medytację lub dowolną praktykę, która cię uspokaja. W zrelaksowanym stanie umysłu zbuduj przyszłą scenę, która pokaże, że twoje pragnienie już się zamanifestowało. Poczuj emocje radości, spełnienia i wdzięczności. Poczuj wszelkie pozytywne emocje, które pomogą ci uwierzyć, że twoje pragnienie zostało spełnione. Z tą przyszłą sceną w twoim umyśle i pozytywnym uczuciem w twoim sercu, zacznij powtarzać, czy to nie wspaniałe? Kilka razy. Teraz idź spać w tym stanie. Rób to każdej nocy przez minimum cztery tygodnie, aby uzyskać maksymalne rezultaty. Ta technika pomaga przeprogramować twój podświadomy umysł i dostosować twoją energię do pożądanego rezultatu. Robiąc to, zaczniesz przyciągać osoby, zasoby i możliwości niezbędne do zamanifestowania twojego pragnienia w twojej fizycznej rzeczywistości. Na przykład, powiedzmy, że chcesz zamanifestować nową pracę. Zapisałbyś konkretne szczegóły dotyczące pracy, której pragniesz, takie jak stanowisko, wynagrodzenie i kultura firmy. Każdej nocy przed pójściem spać, wszedłbyś w stan spokoju i wizualizowałbyś siebie pracującego na tym stanowisku. Poczujesz pozytywne emocje związane z posiadaniem tej pracy i powtarzałbyś sobie, czy to nie wspaniałe? Robiąc to konsekwentnie z czasem, zaczniesz przyciągać możliwości i zasoby zgodne z pożądanym rezultatem, co ostatecznie doprowadzi do zamanifestowania twojej wymarzonej pracy.
Jeśli uznałeś tę treść za wartościową, nie zapomnij dać lajka i podzielić się nią ze znajomymi. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić naszych nowych filmów. Dziękujemy za oglądanie.